Cześć, siemanko widzowie, z tej strony GTXtohatyk i Ender 258.
Witam.
Ender to, nie wiem, pewnie nie będziecie kojarzyć, ale serdecznie zapraszam do niego na kanał.
Mhm.
Niedługo się będą pojawiały w końcu nowe odcinki. Reaktywacja, więc no. Właśnie płynę do Moskwy na serwerze tutaj naszym. A w zasadzie to naszego kolegi. W skrócie ten serwer polega na tym, że mamy tu sobie państwa itd.
FSMP.
No earth SMP, tylko że nie ma mapy świata. Bo zresztą ten serwer jest już bardzo stary.
Mhm.
Tylko było kilka edycji po prostu. Co jakiś czas wracamy do gry tutaj. No i teraz znowu się trochę rozkręciło. Jestem blisko już, 460 kratek.
To dobrze.
O, tu w ogóle jakiś portalo jest.
Tylko możesz być w Moskwie, ale nie wiedzieć, że być w Moskwie, bo nie wszędzie są mury, jakby co.
No to jest pewnie, no nie wiem, to jest około 400 kratek od Moskwy. Ach. W ogóle bardzo się cieszę, że ten odcinek z MZK Chojnice tak się wam spodobał. Znaczy się spodobał. No nie wiem, czy się spodobał. Mam nadzieję, że się spodobał. No bo z tego, co widziałem po zasięgach, 20 wyświetleń tak naprawdę w niecałe 24 godziny, to bardzo się cieszę. Jestem w Moskwie! Ej, ale fajna ta wieża. Idę na górę.
Witaj, przybyszu.
Okazać ci paszport?
Tak.
Czekaj, bo będę skakał!
O, ale piękny water. Złaź tu na dół.
Witaj.
Proszę, paszport.
Dobrze, sprawdzamy. Dobrze. Czy paszport jest ważny? Tak, jest ważny. Dobrze, jest pan na terenie Rosji. Proszę o przestrzeganie zasad w naszym regulaminie.
Okej.
Tutaj, nie wiem, czy pan widział to. Tutaj mamy kowalki.
O, komisariat!
Tak, jeszcze w budowie jest.
Fajny!
<clears throat> Tutaj mamy farmę, domki, mój domek.
Tutaj... Bardzo ładny.
Dobrze.
Bardzo ładny w sumie. A co to za ogród? Ej, ty tu masz ogród, yo! Idziemy do Hiszpanii.
Ze
Byłej.
Tam nie ma Hiszpanii. Tam jest USA. I Rosja.
A idziemy tam?
Możemy. Kiedy tam ostatnio byłeś?
Dosyć niedawno chyba.
Widziałeś mur? Czyli nie.
Nie. Nie widziałem. O, jaki mur! Jaki mur! Z tego co widzę, to się kaktusik zabrał za ten.
To jeszcze za czasów Jurata zbudowane było. Za czasów Jurata.
Aha. W ogóle ten kościół fajny. Ej, może pójdziemy se do tego, do Hagi.
Będę... Jakiej Hagi?
No do Hagi, do miasta tego. Podgrzybka.
Wiesz, gdzie jest?
No gdzieś tam, gdzieś koło Bostonu.
A, tam.
To co, idziemy?
Wiesz, nie wiem. Możemy.
Możemy, chodź se wyprawę zrobimy. I tak tak średnio jest w dwie osoby co robić. A fajnie by się było przejść, przynajmniej ja sobie też mapkę odkryję. To tam do ten, to mnie poprowadź do Waszyngtonu, to mnie poprowadź.
Mało.
I dalej to ja już cię będę mniej więcej prowadził, bo ja tam kojarzę te tereny.
No wiem, gdzie to jest. Tam były stare Niemcy.
No, gdzieś tam w starych Niemczech.
Będziemy mijać Waszyngton, Boston, Las Vegas i.
Ej, a w ogóle tutaj, co to jest za część jakiegoś gmachu tu?
Gdzie?
No to.
To.
To, co to jest?
A tutaj się buduje sąd światowy.
Kiedy ty to zbudowałeś, chłopie? Jakim cudem ty to zbudowałeś takie wielkie? Tak szybko.
No, szybko się buduje.
No, ja wiem, ty potrafisz chyba.
No.
Ej, co? Czekaj, bo widzę coś na mapie fajnego. Co bym chciał jeszcze u ciebie zobaczyć.
W każdym razie tutaj jest, to jest część pomiędzy Moskwą a Murmańskiem.
A gdzie jest Murmańsk?
Murmańsk później coś tam zaprowadzę. Gdzie ty poszłeś?
Ja jestem przy bliżej Moskwy byłem. Chodź, to już możemy tędy pójść.
Widzę cię.
To sobie najwyżej później zobaczę, bo tu widzę, że chyba jakieś... Na mapce widzę, że tu jakieś pole dobudowałeś.
No, zrobiłem drugą farmę. Trochę większą. Z której ścięcia zarobiłem stak emeraldów ponad.
O, no widzę. Fajne, to się zaczyna robić tak jak jeden serwer. O, ej, a to jest studnia pustynna.
Tak. Też jest na terenach Rosji. Tutaj już wychodzimy z nich.
Ej, ty...
Poczekaj. Ja jeszcze muszę zawitać do Moskwy, bo tam...
Jezu! Ty pillagery! Pillagery! Pomocy! Pillagery! Uciekam do Moskwy. Halo, jesteś?
Tak.
Pillagery! Widziałem pillagerów. Uciekam do Moskwy. A co to w ogóle za jakiś domek na skale?
On jest jeszcze też w budowie, tak jak większość tutaj rzeczy.
On tak trochę dziwnie wygląda. Taki trochę klocek.
Tutaj jest jeszcze większość rzeczy jest w budowie.
Ja znowu bym spadł. Oj, przepraszam, pochodnie zniszczyłem. Już. Przez przypadek.
Nie.
Przez przypadek. A, ty tędy sobie przejeżdżasz. No i tam ogólnie na mapce powinieneś zauważyć, że jest Illager Patrol.
Nie wiem, o czym mówisz, ale okej.
No gdzieś widziałem pillagerów.
Za chwilę wracam.
Aha. Super, to ja sobie pójdę do Waszyngtonu, bo wiem mniej więcej jak tam iść! Pillagerzy, pillagerzy, pillagerzy.
Witam.
Ej, noc się zrobiła.
Ponownie.
A ja nie mam chyba tego. Nie mam łóżka. O, prześpij się.
Ja mam.
O, ja już jestem bardzo blisko tego.
Ja też.
Ja już jestem bardzo... O, już widzę mury Nowego Jorku.
A ja już jestem w New Yorku.
Jak to? O, widzę cię.
Znaczy jestem bardziej obok, ale to można powiedzieć, że wy, bo to jest obok. Wiesz, o co chodzi.
No wiem, a to poczekaj, bo ja nie mam tego. Ja nie mam konia, to...
Przy okazji, skoro jest po drodze, to odwiedzę Egipt, bo dawno tam nie byłem.
Ej, no ja też tam dawno, tylko nie wiem, czy Shiny coś tam robiła.
Ba.
Ale piękny watershot.
Flash robiła. Flash robiła, ale później zniknęła.
Aha, no tak, no to oboje zniknęły. I tam się nie dzieje oczywiście pewnie nic. Czekaj, bo ja już cię zgubiłem.
To jest tak rozbudowane.
Co jest? Ja nagrywam, stary, ja nagrywam filmik i normalnie to watera bym żadnego nie zrobił, a teraz mi trzy pięknie siadły. Co nie?
No.
Aż jestem zaskoczony.
Tak sobie tutaj łażę, łażę.
Ej, tu jest piramida.
No.
Piramida, piramida egiptowska.
Patrzę tutaj. Ciekawe rzeczy.
Ino Egipto.
I no Egipto.
O, bobodziara. Co jest?
A to już dawno było.
A ja bardzo dawno nie byłem.
Ale niedokończone.
Nigdzie.
Tylko z przodu jest zrobione.
O, tu jest mending tego kaktusa. Co one tu w ogóle mają? U ty! 28 emeraldów za free.
Nie wolno kraść, Kubuś.
Ale czemu? Liwka jakieś zasady robiła w Egipcie?
Nie, ale głównie nie można kraść.
Serio? A co jak ukradnę?
Mhm.
To co, banik?
Nie wiem. Nie, ale myślę, że może...
O, zły omen trójka. A, no fajny ten dom.
Widać, że budowany z poradnika.
No bardzo widać, ale fajny. Dobra, wybieramy się do Hagi.
No, fajnie.
Waypoint, create waypoint. Egipt. Save. Waypoint, create waypoint. Nowy Jork. Save. Czekaj, bo nie nadążam.
Spotkamy się w Hadze.
No to do starych Niemiec po prostu. O, tam jest jakieś...
Jak to stare Niemcy są jeszcze dalej. Chociaż zależy, o których mówisz.
No nie, te stare, stare, te pierwsze, co były przy Los Angeles.
To one nie są pierwsze, one to są stare po prostu. Te stare, stare to są jeszcze dalej.
A, tamte. A nie, nie, nie o te mi chodzi. O te Niemcy z tego sezonu. Stare.
Z...
Gdzie ty jesteś? Weź, bo ja cię zgubiłem. Podaj kordy.
Poczekaj, muszę wejść tutaj. A oni tutaj oczywiście wejścia to nie raczą zrobić, więc... No.
No bo chcą cię wrobić w niszczenie murów. To jest najlepsza rzecz.
Widzę, że tutaj się nic praktycznie nie pozmieniało.
A co z kościołem w Hadze?
Kościół. O, jest! Jest i to ładnie nawet.
Ej, to idę tam. Ej, tu jest jakaś chałupka.
Poczekaj.
O, ale fajna. Widzę cię. Uuu. Co tu grzybek fajnego ma? Yo. Ej, jedyny problem to jest to, że jak ja to wrzucę, to dostanę pewnie manto od grzybka za bezpodstawne, za wkroczenie na teren państwa. Co nie?
No, ale nie wiem.
Waypoint, Cree, waypoint. Holandia.
Ładnie się ustatkowił.
No. Ja, no, znaczy wiesz, ja zakładam, że chłop mi tak. To ja chyba wiem, od czego jest ten mały sklepik. Ja chyba wiem. Kościół Świętego Paula w Hadze. Yo!
Z tyłu jest kaplicka Matki Boskiej.
Kaplica Matki Boskiej.
Kapliczka.
Idziemy, ej, idziemy se gdzieś jeszcze?
Wiesz, co mógłbyśmy pokazać Szwecji?
Ale tam nic nie ma.
Ale z dobry. This is Starych Niemców.
Czyli... A gdzie ty jesteś?
Starych Niemców.
A ja idę właśnie do starych Niemców.
Starych Niemców.
Old Berlinum. Berlinum.
Berlinus is on innym.
O! Ej, ale tu nie jest tak w sumie aż źle. On tu trochę rzeczy zostawił z tego, co widzę.
Do Głostonu.
Czekaj, zaraz będę szedł do Głostonu. O, bobodziara, yo! Ej, chłop robi bobodziarę.
Ona już tu od dawna jest. I jeszcze za czasów Hydera.
A czyje to teraz jest?
Nie wiem. Albo jego, albo Grzyba.
To jakiś koń jest. To jest chyba ten koń więżony. Co był. O, skrzynia Dirta. Myślisz, że Hydro się obrazi, jak mu zabiorę jednego Dirta?
Tak. Znasz go.
No, jak go znam, to się obrazi. Uhu, ej, ile to jest żarcia! Aż laguje. Ile tu jest rzeczy! I chłop to tak zostawił? Coś mi tu nie pasuje. Przecież tu jest tyle rzeczy. I ja bym tego tak po prostu nie zostawił. Nie wiem, co chłop miał w głowie, żeby to po prostu tak zostawić.
No i teraz tak. Waypoint, create, waypoint. Boston. Ej, i Aaron, chciałbym cię gdzieś jeszcze zaprowadzić. Ej, chodź, chodź, zaprowadzę cię gdzieś. Gdzie ty jesteś? Ender!
GTX.
Co? Chodź.
Masz na imię jak?
Co?
Jak masz na imię?
A, przepraszam, powiedziałem twoje imię. Sorry! Ale przecież miliard Aaronów na świecie. Znaczy mnóstwo. Czemu wyszedłeś? No Ender, no!
Wywaliło mnie.
<laughs> Ale śmieszne. Znaczy nie wiem, czemu się śmieję, ale no.
Ja się nie śmieję.
No ta, na pewno cię wywaliło. Po prostu żeś wyszedł. Bo się wkurzyłeś, że powiedziałem twoje imię.
Tak, ty jak mów se zdrów.
Co? Co mówisz?
Mów se zdrów.
Co se mów?
Takie głupoty.
O, a tutaj Tymek T. Miał budować wieżowiec i co? I nadal nic nie zrobił. Muszę kupić u Marcinka grunty do budowy wieżowca.
U siebie zbuduj.
U siebie nie, u mnie nie ma po co.
Ty nie będziesz miał swojego państwa, jak tak dalej pójdzie. A wszyscy będą rozwinięci.
I tak nie mam państwa, bo i tak wbijam raz na ruski rok. Ej, zaprowadzić cię gdzieś?
Nie.
Ej, to jest w ogóle stary domek tej, wiesz kogo?
Kogo?
Rosie. I on jest teraz wcielony. To jest ten pamiętny dom, gdzie ona jak robiła płaski dach, to Marcin jej chciał zniszczyć i ja zabiłem wtedy Marcinka drewnianą siekierką. Pamiętasz to? A, wpadłem do jeziora.
Nie.
Nie, nie pamiętasz?
Nie.
Ale tu Tymek ma porządny ten. Ale chłop duży teren zrobił. Aha, tu nic nie ma. Czekaj, bo muszę podsadzić się jednym blokiem, żeby postawić inny blok. No, nie mogę postawić. Muszę się podsadzić. Czemu tu się nie da postawić? O, tak się da. Dobra, w sumie wrzucę te odcinki. Kilka to będzie, więc zobaczę, ile to już wyszło. 22 minuty. No to.
Już skończyłeś? Już skończyłeś?